Jak wyglądały przygotowania do tej walki? Z tego, co można było zobaczyć na filmach wrzucanych do internetu, sporo czasu poświęciłeś na sali bokserskiej.
Tak, dużo czasu poświęciłem na sali bokserskiej, tego boksu było dużo, kickboxingu było dużo, zapasów, mniej troszeczkę parteru, ale akurat fajnie się złożyło, dlatego że jest to przeciwnik, który parter ma, mogę powiedzieć, bardzo dobry. Większość walk, które wygrywał, było przez poddanie, a więc popracowałem bardzo dużo nad stójką, nad kopaniem, nad obroną i żeby mnie ktoś nie sprowadził do parteru. I chyba miałem wilczy instynkt, że tak będzie. No i z tym przeciwnikiem nie chciałbym, żeby on się na mnie położył. 140 kilo, ciężko byłoby wyjść spod niego.
On trochę narzekał, że dowiedział się o walce z tobą na kilkanaście dni przed, nie jest do końca przygotowany. Czy w związku z tym nie będzie dobrze dla ciebie, że jeśli ta walka potrwa pełen dystans?
Jeżeli walka będzie miała potrwać pełen dystans, fajnie, jestem przygotowany na pełen dystans. I nie obawiam się, że nie wytrzymam. Mogę walczyć w pełnym dystansie. Sparingi miałem na pełnym dystansie, więc uważam, że fajnie by było, jakby potoczyła się na pełnym dystansie.
Ale właśnie podmęczyć go, przetrzymać dłużej, to będzie element taktyki?
Tak, oczywiście. Męczyć, męczyć, kąsać, uciekać. Jak hiena z lwem będzie. No bo <laughs> takie porównanie, on lew jak hiena i będę po prostu kąsał, kąsał, uciekał, kąsał, uciekał. Aż do męczę go.
On wydaje się bardzo miłym facetem, aż szkoda go uderzyć, prawda?
I bardzo miły chłopak, sympatyczny, nie mam żadnego jakiegoś żalu, nie ma obrzucania błotem, że taki czy taki, pełen szacunek mamy do siebie. Jak to się mówi, wejdziemy do ringu o 23, a o godzinie 1 pójdziemy razem na piwo.
Ma też polskie korzenie, nie będzie sentymentów w ringu?
Do ringu wychodzimy po to, żeby się bić, nie po to, żeby się ściskać, obtulać się. Obtulać się będziemy później podpierać, jeżeli sobie <laughs> zrobimy kontuzji trochę.
Jakieś przesłanie dla rywala przed sobotnią walką?
Bój się. Ciężko trenowałem.